Rozmowa dnia, Mariusz Kluszczyński, witam Państwa. W Bydgoszczy trwają obrady Konferencji Rektorów Uniwersytetów Polskich. Władze uczelni z całego kraju rozmawiają o problemach i pomysłach na poprawę stanu polskiej nauki. Moimi gośćmi są profesor Wojciech Nowak, rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego, nowo wybrany przewodniczący Konferencji Rektorów Uniwersytetów Polskich oraz profesor Stanisław Michałowski, rektor Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, wiceprzewodniczący Konferencji Rektorów Uniwersytetów Polskich. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Panowie, jesteście głosem środowiska akademickiego, polskich uniwersytetów, w zasadzie najważniejszym głosem. To wy wskazujecie, jakie są problemy do rozwiązania, wy podpowiadacie, jak te problemy można rozwiązać. Jesteście po długim dniu, w którym rozmawialiście o tym, co najważniejszego jest w tej nadchodzącej kadencji do zrobienia. Gdybyście mieli zdiagnozować jeden najistotniejszy problem, panie rektorze, co to jest?
To w tej chwili na pewno jest kwestia, jak będzie finansowana nauka w uniwersytetach, podkreślam w uniwersytetach, i jak będzie finansowane szkolnictwo wyższe. W tej sytuacji, którą w tej chwili w Polsce obserwujemy, niżu demograficznego, którego apogeum będzie w dwa tysiące dwudziestym roku. To są trzy bardzo ściśle powiązane uwarunkowania. Mamy pełną świadomość i dlatego tak dużo dyskutujemy, bo mamy pełną świadomość realizmu. Ten realizm to jest taki, że P K B będzie plus minus tam dziesięć procent, ale nic więcej. Nasze finansowanie również nie wskoczy nagle o sto procent, bo to jest niewykon-, niewykonalne. Musimy umieć jako uniwersytety dostosować się do tych realności, do tego podstawowego warunku, bo taka jest nasza rola i musimy mieć też świadomość, że będą w uniwersytetach kierunki, które będą bardzo deficytowe. Nie podejmiemy decyzji o likwidacji, bo byśmy zatracili misję uniwersytetu.
Mimo że finansowo dobrze byście na tym wyszli.
Ale oczywiście ja zawsze mówię, że jeżeli ktoś mówi, że rozwiązaniem wszystkich problemów jest menadżer, rektor, to ja już nawet zrobiłem taką symulację. Za pół roku mam bardzo duże y, przychody finansowe, ale likwiduję na przykład trzydzieści procent nierentownych kierunków, a y, finansuję i idę, y, zmuszam wszystkich pracowników na te dziedziny, które są opłacalne, gdzie jest duży nabór studentów i tak dalej, i tak dalej. To tak nie wolno do tego podejść. Strategia musi być spójna.
Pan rektor mówi o najważniejszym problemie niedofinansowanie nauki, niedofinansowanie uniwersytetów, ale podejrzewam, że gdybym to samo pytanie zadał cztery lata temu, to odpowiedź byłaby podobna. To znaczy, że nic się w tej kwestii nie zmienia przez lata?
No, chyba niewiele się zmieniło w ciągu czterech lat, jeśli chodzi o finansowanie. Oczywiście my mamy w tej chwili wypowiedzi chociażby pana wicepremiera, ministra Gowina, że będzie więcej pieniędzy trochę na naukę, bo wiadomo, że idziemy w kierunku reindustrializacji, innowacyjności i zapewne tak będzie. Natomiast te podstawowe nakłady na, w formie dotacji na szkolnictwo wyższe w zasadzie od lat pozostają na tym samym poziomie. Pozostaje oczywiście jedna rzecz jeszcze, algorytm, w ramach którego my te środki dostajemy. I na pewno tutaj zmiany będą, bo takie zapowiedzi są, ale generalnie więcej tych pieniędzy nie będzie. Jeśli mogę jeszcze coś tylko dodać do tych uwarunkowań, to panie redaktorze, nam też chodzi też o to, aby była gdzieś spójna w miarę wizja kształtowania edukacji w Polsce, pewnego modelu edukacji, w tym roli uniwersytetów.
Nie ma takiej wizji?
Myślę, że w tej chwili toczy się w kraju przecież dyskusja o tym, jakie gimnazja mają być, co będziemy zmieniać, natomiast mówi się sporo o tym, że powinniśmy przywrócić rangę szkolnictwu zawodowemu i myślę, że w ten system powinno być wkomponowane szkolnictwo wyższe, w tym także uniwersytety, które są specyficznymi troszeczkę uczelniami wyższymi.
To, że z jednej strony mamy Ministerstwo Edukacji Narodowej, z drugiej strony Ministerstwo Nauki, że to nie jest w jednym resorcie, to jest błąd pana zdaniem?
No można by się nad tym zastanawiać, czy nie lepiej by było, żeby połączyć oba te ministerstwa, żeby one właśnie kształtowały właśnie ten model edukacji w Polsce, w tym oczywiście model szkolnictwa wyższego.
Jest błąd, jest błąd.
Pan rektor mówi, można się zastanawiać, pan nie ma wątpliwości.
Nie, ja nie mam wątpliwości, bo edukacja jest jedna. I nie uwierzę w taki system, a no naprawdę y, analizowałem różne systemy w Europie i w świecie. Edukacja jest jedna. Tylko na każdym etapie y, poziomu edukacji musimy sobie odpowiedzieć na kluczowe pytanie. Co chcemy uzyskać? Zupełnie inny system w Ameryce, ale tam jest bardzo dokładnie określone, co, do, co chcemy w szkole pierwszej, drugiej, a co chcemy w koledżu, a co chcemy na studiach wyższych. A u nas to wszystko nie jest połączone.
To pytanie jest w tej chwili chyba o tyle istotne, że jeśli spojrzeć, jak wyglądało to dziesięć piętnaście lat temu, to studenci walczyli o to, żeby dostać się na uczelnię. W tej chwili uczelnie walczą o to, żeby mieć studentów. Przyjmują wszystkich. Jak to wpływa na poziom edukacji?
Fatalnie. No, mówienie o jakości kształcenia, że chcemy podnosić tą jakość kształcenia, pierwszym etapem w kształceniu jest student. Tak było, jest i będzie. My dostajemy takich studentów, którzy kończą licea.
Szkoły średniej.
Szkołę średnią. Jeżeli tutaj jest, nie ma idealnego porozumienia i prawidłowej edukacji na tym etapie i na naszym etapie, no to już na wstępie dużo tracimy. Mówienie, że chcemy podnieść jakość kształcenia naszymi różnymi krokami, to jest już drugi etap. Przede wszystkim musi być odpowiedź na pytanie, jakich mamy kandydatów na studia i kogo przyjmujemy. Bo to jest kluczowe.
Wiedząc, że jest niż demograficzny, a, nasz, a my jesteśmy uwarunkowani od algorytmu, to nieszczęście pełne jest, gdzie liczba studentów ma kolosalną rolę. No to jest normalne, że każdy rektor odpowiedzialny za finanse uczelni będzie przede wszystkim patrzył się na to, żeby z tego algorytmu, który może być zmieniany tak czy inaczej, permanentnie będzie zmieniany, ale od mieszania nie jest słodsza herbata. Rektor musi się popatrzeć na to, żeby był, miał stabilność finansową. No to będzie przyjmował.
Ale to, że uniwersytety muszą walczyć o studentów, że muszą stwarzać atrakcyjne kierunki, w jakiś sposób muszą też zapewnić wysoki poziom kształcenia. Nie wpływa na to, że no właśnie poziom tego kształcenia na danej uczelni może rosnąć?
Oczywiście, panie redaktorze, że uczelnia ma możliwości po pierwsze tworzenia kierunków, które będą bardziej przydatne w, w czym? W przemyśle, w biznesie i to na pewno tak. Z drugiej strony może dbać na pewno swoimi kadrami o pewną jakość kształcenia, ale z drugiej strony to, co pan rektor i pan przewodniczący powiedział, no przecież my dostajemy studenta, czy powiedzmy absolwenta szkoły średniej na określonym poziomie. I teraz pytanie, czy właśnie ten poziom będzie sprzyjał temu, żeby on był bardzo dobrze później przygotowany do pracy zawodowej, czyli żebyśmy my mogli no, na, przygotować tego świetnego absolwenta.
Uniesie.
I to jest kwadratura koła troszeczkę, bo im niższy poziom przychodzącego do nas młodego człowieka, no to wiadomo, że i efekty kształcenia i później finalne efekty w postaci pracy licencjackiej czy magisterskiej na pewno nie w pełni będą zadowalające.
Jeszcze jedno tutaj, to pan słusznie powiedział, przy czym to jest taki, to jest takie hasło i bardzo różne osoby różne treści pod to podkładają. Co znaczy atrakcyjny kierunek studiów?
No to też prawda.
Co to znaczy? Ja dam przykład.
No myślę, że w tej chwili przede wszystkim taki, po którym będzie można uzyskać dobrze płatną pracę.
No to, no to, no to, no to pana zaskoczę. Atrakcyjny kierunek studiów, najbardziej atrakcyjny kierunek studiów w Uniwersytecie Jagiellońskim w zeszłym roku to była filologia szwedzka. dwadzieścia kandydatów na jedno miejsce.
A z czego bierze się tak duże zainteresowanie?
Ja nie potrafię tego wyjaśnić. Prosiłem socjologów, żeby zrobili badania. W żartach mówią, że od Stiga Larssona i Milenium. Nikt nie potrafi tego wyjaśnić. Co znaczy to hasło takie interesujące kierunki? Oczywiście my, mhm. bo ja rozumiem, jak ktoś powie, czy uniwersytety próbują dostosować kierunki kształcenia do tego, co się globalnie dzieje w Europie, w Polsce, w świecie.
Do potrzeb.
I to robimy. Na przykład połączenie,
No może wpływ na to ma to, że, że w Skandynawii w zasadzie warunki życia są wysokie, pracy wydawałoby się też dużo.
no ale, ale po samym języku? Nierealna sprawa.
No może jest to pierwszy krok do tego, żeby to osiągnąć.
No, to, to, to bardzo trudno jest to wytłumaczyć. My, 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 my swoją ofertę zwiększamy, bo na przykład łączymy dwa języki, arabski i angielski. Mhm. Bo w tej chwili to rynek jest strasznie chłonny. Sinologia, bo jest to znowu w tym momencie duży rynek. I tak można do tego podejść, ale to, jest, to są zmiany, gdzie każda uczelnia to robi.
Każdy uniwersytet to robi swoje, próbuje, ale, ale nie na zasadzie jakiegoś no, hasła, co to znaczy atrakcyjny, atrakcyjny kierunek, tylko dostosowywać do realiów.
I każda uczelnia próbuje zyskać studentów.
Panie redaktorze, ale jeszcze jedna rzecz, bo my ciągle mówimy o tym finansowaniu, tylko krótko.
No to jeszcze o tych realiach.
Jeśli byśmy dostawali określoną pulę pieniędzy, tak jak dostajemy dzisiaj, i moglibyśmy ograniczyć trochę grupy, na przykład ćwiczeniowe, czyli więcej czasu poświęcić młodemu człowiekowi, to szansa na to, że ten absolwent nas będzie lepiej przygotowany i znajdzie szybciej chociażby pracę, na pewno byłyby dużo większe. To jest też kluczowe.
A czy nowa ustawa o szkolnictwie wyższym może w jakiś sposób to zmienić?
Zobaczymy. Tego nikt z nas nie wie, bo nikt nie wie, jaki będzie ostateczny kształt nowej ustawy. To są bardzo trudne decyzje, ale zarówno ze strony ministerstwa, jak i ze strony uniwersytetów. Ale to wymaga jednego podstawowego warunku – zaufania. Bo jeżeli my wiemy, jaki jest nasz budżet i tak jak mówię, on będzie plus minus dziesięć procent mniejszy, większy, nie więcej, to umówmy się, że przez okres trzech lat on jest stały, a nam się daje autonomię, że my dostosowywujemy liczby studentów, pracowników do tego, czym dysponujemy.
Czyli wiecie, na co możecie liczyć z góry.
I to wtedy może, i oczywiście to jest eksperyment, to będzie bardzo trudne, będzie wymagało pewnych roszad, zwolnień, ale wtedy my taką koncepcję możemy wdrażać. A w obecnej sytuacji musimy się dostosowywać do tego, co kolejny algorytm zmodyfikowany z kłótniami, bo no nie będzie świę-, nie będzie idealnego algorytmu. To zawsze będą niezadowoleni, że są pokrzywdzeni i tak dalej. Jeżeli ten worek tych pieniędzy nie jest taki, że wszystkich zadowoli, no to nikt nie wymyśli złotego środka w postaci algorytmu takiego czy innego. Tylko tu nie ma, jak, tu nie ma działania projakościowego i rozwojowego. Żeby to zrobić, to jest odważna decyzja, ale ona musi być poparta zaufaniem do, do uniwersytetu.
I pewnymi gwarancjami, jako takimi.
Nie wiemy, jaka będzie, nie wiemy, jaka będzie nowa ustawa, ale wiemy, jak przynajmniej na razie powstaje. Trzy niezależne zespoły pracują, zespoły, które w konkursie ogłoszonym przez Ministerstwo Nauki zwyciężyły. Jedna, jeden zespół reprezentuje środowisko uczelni publicznych, drugi niepublicznych, trzeci gdzieś tam środowiska, które z nauką współpracuje. Da się te wszystkie środowiska, pomysły tych środowisk w jednej ustawie pogodzić?
Ja rozumiem, że w tym momencie wszyscy, te wszystkie trzy zespoły, prawda, przedstawiają swoją wizję. I na dzisiaj wiemy, że to jest właściwie pewna wizja, jak ma ta ustawa wyglądać. Ona została zaakceptowana przez zespół oceniający i ministra i teraz dopiero będą konkretne prace trwały. I dopiero kiedy zespoły przedstawią swoją koncepcję ustawy, myślę, że będzie pogłębiona dyskusja także z udziałem środowiska naszego, naukowego, I oczywiście w ostateczności parlament zdecyduje o tym, jaka będzie miała, jaki będzie miała kształt ostateczny.
I wówczas poznamy kształt, kształt ustawy.
Ostatecznie, ostatecznie.
To jest jasne, bo posłowie o tym zdecydują.
Tak, ale
Dziękuję bardzo. Profesor Wojciech Nowak, rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego, nowo wybrany przewodniczący Konferencji Rektorów Uniwersytetów Polskich oraz profesor Stanisław Michałowski, rektor
dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, wiceprzewodniczący konferencji, byli gośćmi rozmowy dnia. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.